Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj wybrałam się na zakupy i przy okazji mm, odwiedziłam chyba najbardziej popularne sklepy z dekoracjami do domu, które kupujecie. To Action, Sinsay, Pepco, więc pokażę Wam, co wpadło mi w oko, jak można uatrakcyjnić i ozdobić dom na wiosnę. Bardzo prostymi i niedrogimi dodatkami. Zobaczcie, wszelkiego rodzaju te kosze plecione, przepiękne, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. Niedużo kosztują, a naprawdę są bardzo dekoracyjne. Bardzo mi się też podobają takie o te z lamówkami, z białą lamówką albo z czarną. Bardzo ładne. Te mi się wyjątkowo podobały. I też w bardzo dobrej cenie, zobaczcie, prawie osiemnaście złotych. Więc to jest na wiosnę bardzo ładna dekoracja. Możemy tam włożyć czy owoce, czy kwiaty. Tutaj macie doniczki z kwiatami też. Naprawdę szybki sposób na odświeżenie naszego wnętrza. Tutaj obok na półkach przepiękne wazoniki, takie w stylu kryształów zdobionych. One też są zawsze bardzo modne. Gdy dodamy gałązki delikatne, będziemy mieć przepiękną, taką delikatną dekorację. Wiosna kojarzy nam się z taką lekkością. To nie są ciężkie dekoracje, tylko takie lekkie w pastelowych kolorach. I tutaj macie bardzo fajne szkło w takich delikatnych kolorach, albo przezroczystych, albo delikatnych zieleniach. Bardzo ładnie wyglądają. Do takich pierwszych naszych gałązek wiosennych, które będą puszczać kwiatuszki. O, i tutaj jeszcze gąbka florystyczna dwa złote. Dawno nie byłam, więc też z ciekawości chciałam zobaczyć, co w tym Action jest. O, podstawki jako dekoracja stołu. Możemy wazonik na tym postawić. Bardzo ładnie te przeplatane rzeczy wyglądają. osiem dziewięćdziesiąt pięć w bardzo dobrych cenach. Tutaj na ekranie ten kolor akurat tak nie oddaje, ale to jest bardzo ładny, taki blady, pastelowy róż w zasadzie. Więc też bardzo wiosenny kolor i bardzo modny w tym roku. No to mi się akurat też spodobało. Okrągłe futerko. Lubię futerka, więc zauważyłam i jest śliczne. Wszelkiego rodzaju suche kwiaty, chociaż teraz i tak nie ukrywam, że ja lubię świeże gałązki od tych suszonych kwiatów, ale one też są w takich delikatnych, lekkich różach, takich wiosennych kolorach. Po dwadzieścia pięć złotych.
Tam ponad metr mają. Bardzo ozdobne pudełka na biżuterię. Też w takich pastelowym różu. Tutaj ten kolor aż tak nie wygląda pastelowo, ale naprawdę to jest taki delikatny pastelowy róż. I to też jest bardzo dobry dodatek do domu jako wiosenna dekoracja. Tutaj chodzi głównie o dobór kolorów. No, świetne tace marmurowe w bardzo dobrej cenie. No to jest zawsze bardzo dobra ozdoba na cały rok. I takie podstawki, zobaczcie, no to wygląda bardzo, bardzo ładnie. I wszelkiego rodzaju lampiony, oczywiście plecione, bambusowe. Świetne ceny, pięknie wyglądają. Są niedrogie, to są dosyć duże lampiony. To też nie przekraczają kwoty pięćdziesięciu złotych, więc yy, mając niewielką kwotę, naprawdę możemy yy, wprowadzić dużo wiosny do naszego domu. Tak samo poprzez świece zapachowe. Mamy pięknie opakowane teraz te świece. Wszelkiego rodzaju deski. Tutaj zobaczcie, fajnie grubo cięte drewno z takimi sznurkami, z linami. Poszewki na poduszki. Bardzo dużo jest teraz takich właśnie plecionych. Pięknie wyglądają. Czy dywaniki. Dywaniki świetne. No wszystko to jest w stylu takim boho. I tak samo jak makramy cały czas są bardzo popularne i będą, więc cały czas jesteśmy w klimacie takim lekkim, bo to jest bardzo taki spokojny i pozytywny, taki lekki styl boho. I bardzo naturalny przede wszystkim. Poszewki z motywami takimi roślinnymi. Więcej takich nie było poszewek w zasadzie wiosennych. O, tutaj narzuta w takim pastelowej zieleni też doda nam y, świeżości w sypialni. No i piękne, powiem Wam, że te lampiony były bardzo ładne. Y, podobały mi się na świeczki, wazoniki z ciężkiego, grubego takiego szkła. O, tutaj wazonik. Bardzo ładnie cięte szkło, solidne. No i zobaczcie, trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Cena świetna.
Te mi się podobały. No i drewno ciągnie mnie do natury, do naturalnych dekoracji. I jak się okazało w Action tych dekoracji naturalnych jest trochę. Tutaj macie przepiękne tacki z, z nóżkami i zaraz będą fajne patery i misy takie z grubego drewna. No to jest świetne. Na orzeszki, na stół, na stoliki kawowe, żeby postawić, czy jakieś owoce, czy kule z mchu, zrobić jakieś dekoracje. Świetne te miski. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć. Cena rewelacyjna. Bardzo mi się podobają. Różne wielkości, różne tacki dekoracyjne. Pięknie jest postawić na takiej tacy wazon, świeczkę i mamy piękną dekorację na stoliku kawowym czy na stole. Także jestem, o i tutaj fajne plastry, plastry brzozy. siedem czterdzieści siedem, no cena rewelacyjna, więc możecie sobie kupić i do jakiejś dekoracji. Tutaj fajne te grube misy. Zobaczcie, nawet kwiaty wyłożone w takiej misy, jakieś dekoracyjne kule, czy owoce, orzeszki. Wyglądają, wyglądają bardzo, bardzo pięknie. Więc polecam Wam, jeżeli nie wiecie. Zobaczcie tace plecione. No te plecionki jednak królują w sklepach. No tutaj kosze. Tam na poprzednich ujęciach też były przepiękne hiacynty w takim koszu. Świetny, więc jako donica można wykorzystać i takie hiacynty sobie cały kosz hiacyntów posadzić. Cena dobra, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, jakie taboreciki. Piękne, dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo dekoracyjne. No tutaj też akurat mi się kolor rzucił, ten pastelowy róż. Też dobra cena. Naprawdę bardzo dobre ceny. To jest fajna dekoracja do dziecięcego pokoju. cztery czterdzieści dziewięć można na jednym kijku zrobić. I teraz Sinsay. I tutaj też od razu w oczy rzucają się plecionki. Więc tak naprawdę można się licytować, który sklep daje lepszą cenę, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o jakość, to one są tej samej jakości, powiedziałabym, te wszystkie plecione kosze. Więc tu zależy tylko i wyłącznie od ceny. Zobaczcie, jakie fajne do kuchni łyżki.
Łopatki, super, z drewnianymi wykończeniami. Tak samo jak wszelkiego rodzaju pojemniki z drewnianymi wieczkami na makarony, na mąkę, cukier. Też są bardzo modne cały czas. I dekoracyjne, i ładnie wyglądają. Tutaj cały czas mamy, zobaczcie, przeplatane tkaniny. Tutaj to już tylko cena, no i te pojemniczki, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Też dobra cena, bardzo ładne pojemniki. Tutaj też gustowne pojemniki na masło, na herbaty, na kawy, takie czarne, o tutaj. Też ładnie wyglądają, też mają wieczka drewniane, więc to wygląda bardzo, bardzo dobrze. To już od kolorystyki w domu zależy, ale to są bardzo modne kolory. I natura, no przede wszystkim natura. Świetna patera. W jakiej cenie? trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O i tutaj podłużna. Czasami ciężko jest taką podłużną na stół yy, znaleźć, więc to też jest trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w dobrej cenie. Świetne te misy, czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No piękne kosze, misy, tace. To jest coś, co mm, będzie zawsze modne i zawsze będzie pięknie wyglądało. O i tutaj y, podobna narzuta jak y, w Action. I świetne, powiem Wam, to jest z przeceny, bo to było na jesieni, cudowne do y, pokoi dziecięcych. Zobaczcie, piętnaście złotych jest przecena, y, jeszcze są dostępne te poduszki. Wyglądają przeuroczo w dziecięcych pokojach, naprawdę są przepiękne. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo dobra cena. Jeżeli macie gdzieś obok siebie, to polecam Wam. No i półmiski, fajne talerze, miski, grube, ciężkie takie, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, mniejsza miseczka, czarne. Przy tych całych beżach i pastelach czarny kolor jest bardzo modny cały czas jako, jako dodatki. I w Pepco, zobaczcie, jakie przepiękne mamy znowu kosze w dobrych cenach. No i pufa. No ta pufa jest urocza, sto dwadzieścia złotych. Wygląda pięknie, więc jeżeli chcecie jakieś dekoracje wiosenne w domu, to zobaczcie, parę poduszek, jakiś koc rzucony, Tacka czy podstawka ta pleciona, jakiś koszyk i naprawdę macie salon zrobiony. Wystarczy tylko świeże gałązki z listkami wstawić do wazonu. Przepiękny ten koc. Ten koc mi się szalenie podoba. I tak mi się podoba, że mam ochotę chyba pojechać po niego. czterdzieści złotych kosztuje. I ma takie delikatne paski czarne na tym swoim beżu. Jest piękny. No, ten wazon rzucił mi się w oko. Nie jest zły. No i makramy. Nawet nie wiedziałam, słuchajcie, dawno chyba w Pepco nie byłam, bo mm, dużo makram po przecenie dwadzieścia złotych taka makrama duża. No i przepiękne świeczniki. Jeżeli jeszcze gdzieś macie blisko siebie, to są bardzo modne kształty na ten sezon wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty trzeci. Więc Pepco wcale nie odstaje, jeżeli chodzi o trendy i o modne dodatki, bo naprawdę można dostać tutaj sporo w bardzo dobrej cenie. dwadzieścia pięć złotych. Taki kamionkowy, jak gdyby ten y, y, wazon był. I znowu kosz czterdzieści złotych. No piękne, no plecione kosze, pastelowe kolory, beże. No to jest fajne i to też jakoś tak wyjątkowo niedrogo kosztowało. Bardzo ciężkie, pokrywa taka. I te beżowe kolory. I lampa. Tak jak podobał mi się tamten koc beżowy z takim cienkim paskiem czarnym, te lampy też mi się podobają. siedemdziesiąt złotych. Beżowy klosz z, czarny, z czarnymi paseczkami. Wygląda delikatnie, bardzo elegancka lampa. Więc jeżeli szukacie eleganckiej lampy, to ta jest bardzo elegancka i wygląda przepięknie. Minimalistycznie, ale przepięknie. No i poduszki. Do łazienki też to jest chyba końcówka już kolekcji, ale są piękne. Nawet ceny tam nie było, ale to kosztuje około dwanaście złotych. To domyślam się, że te obok też pewnie dwanaście piętnaście złotych kosztowały. Do dwudziestu, nie więcej. A też w bardzo modnych kształtach. I tutaj mamy w stylu takim Hampton w zasadzie taki nadmorski klimat, delikatny bardzo. Ten świecznik, który mam w ręku, jest z dmuchanego szkła, który jest tak leciutki, bardzo lekkie, dwadzieścia złotych, są w białe i czarne.
Więc możemy sobie taki nadmorski klimacik zrobić. Ta donica mi się podobała bardzo. siedemdziesiąt złotych kosztowała, z plecionego, jest pleciona i ta donica jest na nogach. Tu jest mniejsza, o i tutaj nóżki się dokręca, ta kosztuje pięćdziesiąt złotych, większa siedemdziesiąt. Tutaj metalowa donica w pięknym pastelowym kolorze zieleni, czterdzieści złotych. Powiem Wam, że jestem mile zaskoczona. Jest bardzo dużo ładnych rzeczy. To są te, które... O, tutaj jeszcze jakieś koszyki, dwadzieścia pięć złotych, takie plecione, ciężkie te koszyki też były. I tutaj wszystkie tego typu kształty są bardzo modne i one są w beżach, w bieli złamanej i w czarnych kolorach. Następny taki przegląd zrobię jeszcze, odwiedzę Zarę Home, H and M, Home and You. Na pewno będę też w Ikei, więc zobaczę, co jest nowego z takich wiosennych gadżetów, dodatków do domu, które odświeżą nam wnętrze. Są w pięknych pastelowych kolorach, bo jednak ten jasny pastelowy róż, jasna zieleń królują. O, i tutaj też na przecenie bodajże to było, tak, dwadzieścia pięć złotych i cały czas modne. Ja Wam dziękuję i zapraszam na kanał po więcej. Do zobaczenia.